Witam was wszystkich bardzo serdecznie i zaczekajcie sekundkę. No, już musiałem zamknąć drzwi. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MKFiree, to jest drugi odcinek naszej przygody z Wilsonem w Don't Starve. Jak ostatnio pamiętacie, zaczęło tak strasznie lać, że tu nam się poziom nawodnienia zwiększa i nie mamy miejsca w ekwipunku, że prawie. No i mamy kreta. Kret ci pomoże! No i glomera. No, więc nie wiem naprawdę, co robić innego. Nie wiem, zebrałem tego, to zjem. Zjem, powiedziałem. O, Blue Mushroom akurat będzie na podwiększenie sanity. Znaczy upieczony. A to nam zaraz zgaśnie. Deska. Musimy grzać przy ogniu, wielkim ogniu. Sobie smażmy karotki. I mamy akurat, wiecie ile to sanity podwiększy? Świetliki, ale niestety na łapaczkę świetlików, która jest tu, potrzebujemy... Niczego nie mamy na to. Jeszcze potrzebujemy machinę nauki. Dobrze, że mamy flutnię pana. Mamy Kurde. <laughs> I wonder it will come back. Kill off mamy. Jak pamiętamy, że koło Glomera mamy drugi kill off. No więc co tu jeszcze powiedzieć? O, kociszopa mamy. Tu mamy te jaskinie. No ogólnie to... Nie wiem, czy by się tak nie osiedlić może gdzieś tutaj.
A przejdziemy, zobaczymy. Albo tu teraz, gdzie jestem. Nie wiem. Wolałbym tu gdzieś. O, tu może. No. Ale wracając. No siedzimy nasz Wilson, Wilson kochany. Maxwell cię zesłał. A to kret tylko. O, przestało lać w końcu. A będziemy sobie chodzić z parasolem, bo on jest ładny. Nie, po co mi ten... O! Wywalił nam pułapkę. Weźmiemy ze sobą. Jest nasz młotek. To sobie drugiego ogłuszymy. Trzeba go je ogłuszyć, jak wychodzą. Dawaj, dawaj. Dobra, idziemy. Jeszcze tylko sprawdzimy tego. No, dawaj, krecie, chodź. Dobra. I chodźmy już, bo to nic nie da. O! Dokładnie w tym oto miejsce mi chodziło. Przejdziemy sobie brzegiem, zobaczymy, jak duże ono jest. No ładne, o tu, żeby się osiedlić, tak. Ile na maszynę nauki jeszcze złota potrzebujemy. Złoto to potrzebujemy. O, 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 tam nie chcemy. Nie, nie będziemy zbierać kup. O Jezu, Jezu, one mają okres godowy, zapomniałem, mają czerwone tyłki. No to mrzem w las straszną kupę. No a my znowu tu jesteśmy. Czy tu spada mi? Nie, ale ja bym chciał marmur.
O, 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 o. A co się stanie, jak rozwalimy jego statuę? Pęknie nam kilof. Akurat tamten był nam... Już nieważne. Nowy by się przydał, świetnie. A. Potrzebujemy patyków, bo ich w ogóle nie mamy. Ach, nie możemy więcej nieść. Wow. To załóż na siebie. To dokończmy tamtą statuę. Nie nasiona, tylko statuę. Też marmur. To jeszcze tego marmura weźmiemy. Nie, mamy 9 marmuru. Już noc! Świetnie, potrzebuję biomu kamiennego. Stać nas... Stać, dobrze. Kurde, przestraszyłeś mnie, drzewo. Wypadałoby nam właśnie znaleźć ten biom. A ze względu takiego, że właśnie dowiedzieliśmy się, że tu jest wielka sawanna. To zrobiliśmy kółko. Jeszcze tam pójdziemy. To muszę mieć gdzieś te kamienie, no. Są te głupie kamienie. Saving. Będziemy z tym chodzić, żeby nam się nie zmarnowało do końca. Byliśmy tu. Tak, teraz pójdziemy w dół.
Niestety musiałem to zrobić. Oj, mamy kamienny biom. Czyżby to nasze szczęście było? Czyżby czy to tylko taki skrawek, wyrywek? Nie, ale tu już mamy taki, tu już ognisko robimy, bo tu nie wiem. To już możemy wyrzucić. Się zaraz zepsuje. Chcemy lód? Nie chcemy lodu. Dajmy jeszcze coś do ogniska. Teraz będziemy musieli... Dobra. Oj, przepraszam. Nie ten przycisk. Dobra, wiemy, że tu mamy ten biom. I wiemy, że tu na górze wypadałoby się osiedlić, choć tak najszczerzej. To gdzie my mieliśmy tego glamera? No tu, nie? Tu gdzieś, tu. To ja bym się osiedlił tu. W miarę możliwości. Ale za to po kamienie bym musiał iść szmat drogi. To co ty... Dobra, tutaj wybieram jednak. No to sobie upieczmy. Mamy kąsek. Pyszny kąsek. Pyszny kąsek. Teraz się Alchemy Engine inaczej robi.
No nic, to ja wrócę do was, jak skończy się noc. Dobra, już jestem, dzień nastaje. Jeszcze co? Plecak mamy! O jakim cudem? Jakim cudem mamy plecak? Ej, powiedzcie, czy się takie regenerują na tym. No nic, o, zamyślałem się. Więc to wracamy tam na górę. Podobno, że jak się nosi ze sobą lód, to się powoli zamarza. Wezmę trochę lodu trochę ze sobą. A i właśnie. I byśmy umarli. Bo potrzebne nam jest drewno. O nie. Musi lać. No nic, to namokniemy, póki nie dojdziemy, no. Co, że skończyła ci się ta? Boże, potrzebujemy patyków, bo nie przetrwamy.
No już. Patyk. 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 Nie. To tutaj już jest. To tutaj. Już narzekasz na ten. Dobra, dojdziemy tam. Dobra, nie wiem, czy dojdziemy, ale postaram się, żebyśmy doszli. Teraz do góry. Cóż więcej możemy powiedzieć? O, ma już dzieciaka. No. Cóż tu więcej powiedzieć? No, osiedlimy się tu. Dokładnie w tym miejscu. No. Czym tu teraz palić? I co, i nie mamy? Tak jak zresztą myślałem. Gdzie jest siekiera? Boję się te drzewa ścinać, bo raz już mi drzewiec wyskoczył. To sobie zrobimy tak.
No, tylko że tu... O, to sobie zrobimy. Jakby piorun miał walić, to niech wali przynajmniej w to. No, to tak z wami się oto żegnam. Znowu w deszczu. No to co, no do zobaczenia. Lepiej nie. Do zobaczenia, cześć!